Dzisiaj Wam pokażę, jak przygotowuję sobie kawę. Używam oczywiście mojej kawy Furii. Musimy wcześniej sobie wlać wodę do zbiorniczka na spód. Teraz tutaj wkładamy zbiorniczek na kawę. Z młynka wyciągam zbiorniczek ze zmieloną już kawą i wsypuję ją do miejsca na kawę w kawiarce. Zakręcamy. Mleko nalewam sobie do takiego kubeczka indukcyjnego. Mleko gotowe. O, słyszę, że już bulgocze, czyli pewnie kawka się wydostaje. Pycha. A kawę Furię znajdziecie na moim sklepie ostałowski kropka com.